Cześć kochani, witajcie na moim kanale. To jest mój kanał, tak? Wszyscy wiedzą.
Tak.
W dzisiejszym odcinku Q and A z chłopakami. Pamiętacie, ostatnio wam zadaliśmy wszyscy pytania, żebyście nam też zadawali pytania.
Co ty tak z tymi chłopakami nagrywasz? Nie, nie masz, nie lubisz ko z koleżankami?
Właśnie, gdzie masz koleżanki jakieś? Fajnie by było.
Ja no...
Cieszcie się, że możecie tutaj być. Yy, I co, zaczynamy. Jest kilka pytań do mnie, no w sumie do mnie jest najwięcej, ale też są pytania do nas wszystkich a i też do poszczególnych osób. Yy, także pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcji i zapraszam was do oglądania. Co to tak bibrzy?
Yy.
Proszę wyciszyć telefony.
To może u ciebie coś tak widzę.
Halo?
Czy planujesz mieć jakieś zwierzątko? Yy, ja bardzo bym chciała mieć jakiegoś węża albo jakąś jaszczurkę.
Także tego, nie?
No to spoko.
Nie jaszczurkę.
Wiecie, o co chodzi.
Ja ci go sprzedam jak chcesz, to jest drogi.
Ja, u mnie w zestawie jest to i to, nie? Także...
Jakiegoś gada, nie wiem, gekona albo żółwia, co, coś w ten deseń, coś takiego, takie bardziej...
Żeby nie uciekł, żółwia kupi sobie.
Kolejne pytanie też do mnie, czy zawalczysz na Fame M M A? Nie wiem. Ja bym musiała najpierw pójść na jakiś pierwszy może trening, zobaczyć, czy to w ogóle jest coś fajnego, czy nie.
Nie byłaś nigdy na żadnym treningu?
Nie byłam nigdy na treningu. W sensie do Fame M M A nie, ale nie do treningu do Fame M M A, tylko M M A byłam tylko na siłowni, chodziłam na siłownię. Teraz pytanie do nas wszystkich.
Mhm.
Jaki macie kontakt ze sobą? Telefoniczny, to na pewno.
No taki to...
No jaki?
Przez Instagrama.
Ale to nie chyba nie chodzi
Czasem,
Chyba, chyba nie chodziło o to.
o...
czasem Messenger, no przecież wiem. No. To może opowiedzcie się, ile każdy się z kim zna.
Dobrze, że wiesz?
O.
W sumie to tak, co?
Kto się zna najdłużej?
Ja Mariusza znam od kołyski.
Ja się poznałem, znaczy...
Ja go huśtałem w kołysce.
Tak, tak. Pamiętam, że spadłem na głowę właśnie teraz i tak mi troszeczkę się przestawiło.
<laughs>
A Dżugan mi ostatnio powiedział, że cztery lata temu spałem u niego w aucie z tyłu.
No, tak mówił.
A czemu spałeś u niego w aucie?
Bo mi się chciało spać tylko.
No, tak, bez powodu, tak zasnął sobie w aucie.
Mówię, patrzę, auto stoi, idę spać.
Ja najdłużej znam się z Jaszczurem. Wiolka cię przyprowadziła kiedyś, no.
No na filmach. A jego znam przed filmami, jego też.
O, pytanie do Jaszczura. Czy Jaszczur naprawdę kochał Wiolkę?
No tak,
Czemu są,
Uuu, mi się wydaje, że tak.
tak.
czemu są w ogóle takie pytania?
Ale mi się wydaje, że tak.
Kto z was w ogóle wierzył w ten związek? Nie było żadnych związków, to był film.
Ja ogólnie żałuję, że nie został zrealizowany taki fajny odcinek przeze mnie wymyślony, jak właśnie um, oni mieli się pobrać. Miał być fake ślub, fake ksiądz i miał być taki odcinek.
To by było, to by było dobre.
Jak tam forma do walki?
No trzy treningi są w tygodniu.
Czyli pół dziennie.
Pół, pół dziennie wychodzi gdzieś mniej więcej. No jest dobrze, no są odżywki, dieta, więc będzie okej. Okay. Mogę powiedzieć, że wygrałem już, bo film będzie po walce. Kurde, gorzej przegram.
Nie.
Dobrze, pytanie do Dżugana. Co ty tutaj robisz?
Co ja robię tu? Uuu, co ty tutaj robisz?
O, co tutaj robię?
No.
W sumie to ja sam nie wiem. Było tak, że jechałem autem.
Mhm.
No i Maruś jechał hulajnogą. No i to mnie trzy go podwieźć, a to wziąłem go.
Aha.
To chyba była prawda dzisiaj.
A to <laughs> chyba prawda.
Dziś, dzisiaj akurat była prawda. Wziąłem sobie hulajnogę i jadę sobie tak e, uli... chodnikiem, przepraszam. Chodnikiem sobie jadę i jedzie ten, y, cy, cy, ten kolega mój. <laughs> Mówię to, cytawiam hulajnogę, jadę z nim.
Czy uważasz, że jesteś ładna i ile masz lat? Wydaje mi się, że jestem całkiem, całkiem.
Ale jaki...
I ile masz lat? No to ja mam lat osiemnaście, jak wszyscy wiedzą. Yy...
Jesteś młodsza ode mnie.
Tak, jestem od was wszystkich młodsza, jestem najmłodsza.
No dobra.
<clears throat> Pytanie o finanse. Ile zarabiacie?
O kurde.
Ale dziennie?
No tak chyba miesięcznie.
No zależy, no raz, raz pięćdziesiąt, raz sześćdziesiąt.
Bez...
No nie, u mnie tak dobry miesiąc, tak dwanaście przygarnę, co nie? W kieszeni.
Mm, bo to jest D J ogólnie i on robi D J.
A, ale ten, ale na YouTubie, tak? Czy tak ogólnie?
Czy ogólnie?
Nie, ogólnie, ogólnie ze współpracami
O nie.
Na lewo czy naprawdę?
razem.
No nie wiem, od dwóch do trzydziestu.
Serio? Tak?
Czy jaszczur lubi schabowe?
No jak można nie lubić?
No nie wiem.
<laughs> Czemu do jaszczura tylko?
Ja na przykład, ja na przykład miałam tak, że przez miesiąc nie jadłam wieprz.
<laughs> Jak ty ugotowałaś, to zawsze.
Ale właśnie, jak ty robiłeś jedzenie, to zawsze było dobre.
A u Wioli to tak nie zawsze wychodzi.
W Wioli to...
Siema.
Kolejne pytanie do jaszczura. Kiedy nauka driftu B M W?
Ale kogo?
Może mnie?
Ciebie?
No?
No jak będzie działać?
Masz jakieś...
No to napraw.
Już naprawiał pół roku.
Nie działają. A tak to można nagrać. Bo...
Twoje auto już stoi chyba z parę miesięcy.
Bo nie działa, bo straciło moc i nie wiem co, czemu.
Z dwa.
Ile chcielibyście mieć dzieci? Zacznijmy od Dżugana.
Ale z tobą?
Czemu akurat ze mną? To każdy z was
No nie wiem, bo to twój kanał.
Ja chcę...
chciałby mieć
To twoje kanał, twoje dzieci.
No nie wiem, to chyba z tak... Ósemka to będzie dobrze.
A ile, tera ile teraz dodają za dzieci?
A...
Nie, już tak nie przeliczaj.
pięć stów chyba.
Nie no, tak z dwa by było git. Nie za dużo, nie za mało.
Nie no, tak też myślę. Tak dwójka, chłopiec, dziewczynka, żeby było, wiesz.
Ja to bym... Dwójka, dwójka jest spoko, nie?
No ja bym chciał same dziewczynki, jak coś, jakby się rodziły.
Ale musisz chłopca, żeby ci nazwisko przejął.
A czemu?
Ja bym chciała mieć y, synka i bym miał na imię y, ładnie bardzo, ale nie powiem wam, albo powiem.
Tomisław?
Ty byś...
Nie, nie mów.
Nie Tomisław.
To mi...
Nie mów.
Dzierży barszcz?
Czemu nie?
A po co?
Jest takie imię?
Bo, bo, Boży dar?
Po co mówić imiona? Po co mówić imiona?
No dobra, to nie powiem. Już tak kiedyś mówiłam.
Ty już, skąd wiesz, z jakim imieniem ci się urodzi?
Właśnie.
Dobra, ja bym chciał mieć tak ze czwórkę, żeby mi mieli kto utrzymywać, nie? Na, na starość.
To ja najmniej, ja jedno. Czy planujecie spotkanie z fanami?
Ja nie mam fanów.
Myślę, że dałoby się zorganizować takie spotkanie, ale napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli, czy byście chcieli przyjechać na takie i w jakim mieście. A jak już będzie troszkę cieplej na dworze, no to można i w kilku miastach nawet się spotkać. Dajcie znać <clears throat> w komentarzach.
No to było spoko.
Pytanie do Dżugana. Czy pozdrowisz grupkę Budynie Hejterka? Czemu akurat Budynie?
Czemu? Dobra nazwa ogólnie, ale to po pozdrawiam budynię hejterkę.
Ale ty masz...
Pytanie do jaszczura. Czy planujesz kupić sobie jaszczurkę?
No już miałem raz, tylko uciekła.
No bo, jej, bo, nawet, bo nawet jej nie kupiłeś.
No bo znaleźliśmy ją, ale potem wypuściłem je, no wypuściłem.
Tylko...
Ja nie chcę na razie, bo nie mam czasu.
Popsułaby się jak auto.
No. <coughs> No tak by było.
Zdrówko.
Pytanie do wszystkich. Czy podoba wam się Karina?
<coughs> Jaka?
No ja chyba.
A to nie wiadomo, nie napisali jaka.
Ale jak się pomalujesz tylko.
Okej.
Bo tak bez makijażu to jesteś... Znaczy to nie, nie ura się. No.
Ładnie wygląda bez makijażu.
I mi się wydaje, że Karina właśnie nawet bez makijażu wygląda lepiej, nie?
Ja, ja wolę jak jest pomalowana.
Ja tam. Jak, jak spojrzę, tak widzę, to może być.
Jeszcze pytanie do jaszczura oczywiście. Zawalczysz na Fame M M A, jeżeli tak, to z kim? Jesteś jaszczur.
No właśnie, ja się zastanawiam z kim. Jak mi powiecie z kim, to ja zawalczę.
Właśnie, możecie w komentarzach też pisać propozycję kandydata do walki dla jaszczura.
Takie, żeby był słaby, żeby był słaby, żeby był lekki i żeby w ogóle był
I jaka kategoria wagowa?
I żeby był sławny.
taki.
I żeby w ogóle go nie było.
<laughs> Najlepiej, żeby był jak najbardziej sławny i nie umiał się bić i był lekki.
To takie pytanie zadaję. Ile masz palców u stóp?
O, osiem.
Osiem. Ale na jednej stopie osiem czy łącznie osiem?
No nie, no coś policz.
Osiem, okej. Czy widzieliście się kiedyś bez ubrań?
Ale kto?
No nie wiem, wszyscy naraz.
Kto kogo? Nawzajem? Wszyscy, <laughs> Wszyscy naraz.
No, nieraz się zdarzyło, ale to...
No, zanim włączyliśmy kamerę, nie?
To się zdarza dopiero jak się spotkają wszyscy naraz, tak? To, to naraz to nie.
Nie no, ja, ja widziałam, ja widziałam, ale nie wiem kogo.
<laughs>
Możecie pisać, albo nie piszcie w komentarzach, ale ja widziałam.
Kogo?
No. <laughs> Ja, wiecie, no, ja dużo rzeczy widziałam w swoim życiu.
No mieszkaliśmy razem
No
No
wszyscy, no to...
właśnie. <laughs>
mieszkaliśmy razem, no to też jest y, taka prawda, że tam nieraz y, komuś się do toalety weszło przez przypadek lub specjalnie.
Tak, albo, albo otworzyło się drzwi, a tam no.
<laughs>
No albo do pokoju jak się ktoś przebierał, albo co innego robił.
Albo raz pewna, raz pewna osoba na górze, na tarasie weszła z, z ręcznikiem owiniętym. <laughs> To mnie się aż cofnęło.
O Jezu! O, ja też to widziałem. Tragedia, tragedia.
Czy macie jakieś kolczyki? Yy, no ja mam w uszach i chciałabym jeszcze sobie więcej tych dziurek zrobić w uszach może.
Ja ma w palcach u stopy.
Na ósmym palcu ma.
Ale kiedyś chciałem zrobić tego kolczyka, bo jak byłem młody, to wszyscy grali w piłkę nożną i wszyscy chcieli być jak Cristiano Ronaldo i chciałem mieć...
No mam takiego brylanta w ogóle przy...
Tak, i taki wiesz, no tylko podróbkę chciałem, co nie? Bo to...
No tak, wiadomo.
A ja...
Myśleliśmy, że brylanta.
Ja, ja może mam, może nie. Nikt, kto, kto ma wiedzieć, ten wie.
Pytanie do hejtera. Czy poszedłbyś na ławkę do W K?
To co, potrzymać sztangę im tam, czy co?
Może byś wodę im podawał gdzieś tam.
No.
<laughs> Wyci wyciera...
Poleżeć chyba bym tam mógł pójść.
Wycierałbyś wszystko na pokutę.
No. siedemdziesiąt by, osiemdziesiąt chyba by pykło, nie wiem.
Tak?
Co ty, ja w życiu tyle nie podniosę.
Chyba by pykło.
Co ty gadasz?
No da się.
Da się?
Da się.
No, to dobre jest.
Czy lubisz grzyby?
Ale swoje to hodujesz?
Zależy jakie.
Ja, ja lubię grzybową, jak ja, jak Jaszczur, wiesz, stopy do garnka wsadzi. No nie, no lubię chyba, no co, no, no kto nie lubi grzybów?
Lubię grzyby. Normalne pytanie przecież, no co?
A jakie?
Jakie znasz rodzaje grzybów?
Pieczarki.
A może chodzi...
Ja, ja znam nawet pięć rodzajów.
Może chodzi o grzyby jakieś?
Takie, co się z nich jogurt robi.
Co się ssa, tak?
Robisz z grzybów jogurt?
Tak, to się, bo <clears throat> wsadza się takie grzyby specjalne, to są te takie...
A c...
Ale mówisz te, co się kapelusz ssa, tak?
Nie.
Nie, nie te.
To to się kapelusz odcina, to się je jak... Jak schabowe. Tak, taki panie.
To są boczniaki.
Jadłeś kiedyś kapelusz?
Czy hejter ma wadę wzroku?
No przecież okulary ma, co za głupie pytanie.
Przecież mam okulary, mam.
A jaką masz wadę wzroku?
Minus trzy.
Na lewym, a na prawym plus.
<laughs> Plus. Mam takie grube te pingle.
Jak ten... Mm, denka od kieliszków.
Mhm.
Pytanie dla jaszczura. Ile najdłużej chodziłeś w jednych ubraniach? Bez mycia już oczywiście, w sensie prania.
Bez prania?
Tak.
Spodni nigdy nie piorę, po co?
Jak zawsze. Nie bierzesz ubrań?
<laughs> A po co? Spodni, znaczy nie no, koszulkę.
Pranie zostawia w domu, wychodzi spodnie.
Koszulkę, koszulkę, gacie i skarpety biorę.
A to ubrania wietrzy po prostu.
A resztę, resztę to odwieszam na krzesło w domu i się wywietrzy i już.
A jak ci, a jak ci się ubrudzą spodnie, to też ich nie bierzesz?
Nie, no wtedy wycieram tak.
Robaki wyjedzą brud cały, zostawi w domu.
Tak robię tak.
O!
Ile macie par butów, hejter i Karina?
Ile macie par roku?
O, par butów?
Ja mam dużo.
Ja też mam dużo.
Klapeczków, japoneczków, szpileczków.
No ile? Ja mam jedno. To to założę.
Nie, ale w sensie w domu.
Jakichś sneakersów, botków, kozaczków i mam i w Puszczykowie, i w Szczecinie.
Ja mam długo, dużo takich, takich eleganckich właśnie jak teraz.
No, faktycznie elegancko.
A co, nie eleganckie?
O, ale...
Czy to są jakieś no-name'y kupione za dwie dychy w sklepie, byle było.
Platfusy.
Ty jesteś za dwie dychy, człowieku, to jest prawdziwa skóra.
A co to jest? No i co to jest za but?
Chyba z jakiegoś, nie wiem, pingwina.
To one kosztowały czterysta dwadzieścia.
Tak? I jaka to jest firma?
Yy, mojito.
Bo hity to są damskie są ciuchy, ale są damskie.
Nie, tam nie są damskie. Nie.
Kolejne pytanie odnośnie higieny dla jaszczura. Kiedy ostatnio się myłeś?
No akurat dzisiaj tak się zdarzyło, a wcześniej to tydzień temu.
<laughs>
Bo w domu nie byłem w ogóle.
Jak nie jesteś w domu, to się wtedy nie myjesz.
Nie, jak jestem w domu, to się myję. Czy przychodzę raz na tydzień, raz na dwa i się umyję wtedy.
Skorzystać z ciepłej wody musi chłop.
Okej. Pytanie do Dżugana, czy jak założą federację No Name Fame M M A, to czy zawalczysz?
Nie, bo ja nie jestem takim no-name. Ja bym poszedł.
Kadetem.
To teraz pytanie do hejtera, z kim planujesz kolejną walkę?
No kolejną walkę planuję z Refoniksem, ponieważ...
Ale tylko pytanie, czy on planuje z tobą, albo czy w ogóle planuje.
On no przecież planował już od dwóch gali, tylko że jest taki...
No coś, coś nie wychodzi.
No coś nie wychodzi, no unika tej walki, nie wiem czemu. Ale najprawdopodobniej będzie na następnej gali.
Cyka się.
Cyka się.
A jak nie na tej, to na której?
<laughs> Nie wiem na której.
Czy Dżugan założy kanał?
Ja mam kanał.
Tak? A jaki?
Do dwóch i pół się nazywa.
Chyba mało nagrywasz, bo jak takie pytania.
No bo ja zacząłem dopiero, no.
A, no dobra.
Ja mam dwa tygodnie ten kanał.
Chłopaki, ile mieliście dziewczyn?
Ja ile miałem? Ja miałem... Ja nigdy tak na stałe nie miałem na dłużej, tylko zawsze...
Ja jedną.
Ja chyba miałem dwie.
I pół.
Ja chyba też, ja miałem trzy.
Zależy jak to patrzy.
Chyba miałem dwie tak na dłużej, na tydzień czy coś.
Ja miałem chyba trzy, no bo mi wychodzi chyba trzy.
Ty miałeś dwie i pół.
Nie, jeden i pół. Zależy jak z której strony patrzy.
Jeden i pół.
<laughs> Dżugan miał dwóch i pół.
Ile ty miałeś?
<laughs>
Dwie i pół.
Dwie i pół, dobra.
Ja półtora, no. B G C?
Teraz każdy z nas może zadać drugiej osobie pytanie, jakie chce. Kto jest twoim ulubionym youtuberem?
No.
To jest moim ulubionym youtuberem?
Tak.
Gościu.
Chyba Karina Pochwała.
Gość, gościu.
A ja?
Tak?
I Jaszczur. I Dżugan.
A nie, a nie Kononowicz z Majorem?
O, Kononowicz i Major. Bardzo uwielbiam Kononowicza i Majora.
Czemu nosisz takie ciasne ciuchy?
Ponieważ chcę, żeby podkreśliły moją sylwetkę.
Czy mocno się zmieniło twoje życie, odkąd zacząłeś kręcić na YouTubach i występować w Fame M M A?
Fame M M A głównie zmieniło moje życie. Mniej imprez, więcej sportu, yy, więcej aktywności w internecie, no to bardziej to na plus, nie? To zmieniło bardziej moje życie. Dobra, ile masz laczków Kubota?
O, Kuboty, Kuboty. Chyba z cztery pary będą.
O, faktycznie, kurde, o, cztery pary, no wow.
No, zaraz nowe.
Myślałem, że masz ze dwadzieścia.
Przepraszam bardzo. Jeszcze moja kolekcja nie jest aż tak duża, ale będzie większa. Mam też kapelusik z Kubota i skarpetki.
Co na obiad jest?
To, co sobie zrobisz, to zjesz na obiad.
Powiedziałeś, że zrobisz. W poprzednich pytaniach.
Mogłyby być placki ziemniaczane.
Nie.
Czy poszłabyś ze mną do kina?
Do kina? A zamknięte są.
No ale to byśmy byli, byśmy byli sami zamknięci.
To bym nie poszła.
A jakby były otwarte? Tak, więc y, teraz pytania do Jaszczura, tak?
Tak. Ile najwięcej zjadłeś naraz jedzenia? Otworzyłeś lodówkę, stwierdziłeś, a jestem głodny i co zjadłeś i w jakiej ilości?
Z trzy i pół.
trzy i pół kilo?
I co to było?
No, no, no zjadłem wtedy tak. Byłem wtedy głodny, bo byłem na rowerzu.
Mhm.
Ile zjadłeś? trzy i pół kilo ziemniaków?
Kilo ryżu, kilo ryżu i, i zupy litra zjadłem, to już jest dwa.
Kilo ryżu.
I potem stwierdziłem, że jeszcze coś zjem. I jadłem kabanosy. I potem jeszcze dopchałem biszkoptami.
Mini.
I potem stwierdziłem, że jeszcze zupy zjem.
I, i ile to było czasu?
Spoko.
Ile czasu ci to zajęło?
Trzy i pół godziny.
Dobrze.
trzy i pół godziny, czyli kilogram na godzinę.
Tak.
No.
Za ile kupiłeś najtaniej auto?
Za dwa. Kupiłem w tej samej cenie najtaniej. Za dwieście złotych. Już dwa kupiłem za dwieście złotych.
Właśnie dlatego zadałem to pytanie, bo dzisiaj widziałem to auto i, i powiem wam szczerze, że to auto jeździ i jest w sumie w całkiem dobrym stanie i kosztowało dwieście złotych. dwieście złotych za samochód jeżdżący z ubezpieczeniem yy, i z przeglądem wszystko.
No. I z przeglądem. No. To jest człowiek biznesu, nie?
Bo jak on jeździ tam, yy, łazi, to się czai pewnie na te ten. Jak ktoś bogatszy przyjedzie, to nie chcesz odsprzedać, mordo, masz tu dwie stówki, mam. <laughs>
Czemu kupujesz akurat gruzy, a nie uzbierasz jakieś jedno porządne, nowsze auto z, nie wiem, lepsze
O, to jest dobre.
Bo ja nie lubię nowych, nowe to gówno jest.
wygląda?
A to lepiej tym rumpem jeździć, co czego to jedziesz, tylko tak klo, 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 klo,
No tak.
To...
klo.
Nowe, nowe, jak ja jeździłem nowym autem, to wytrzymało ze mną tydzień i wszystko tam się rozwaliło, co się dało. A biorę stare, zajechane już i ujeżdżam mocniej i się praktycznie nic nie psuje.
Ale to mówisz o tym białym Mercedesie, czy o jakimś innym?
Nie, mówię o innych samochodach.
Gdzie kupiłeś tą ładną czapkę?
Calvin Klein, pa! No pokaż Calvin Klein.
No.
Calvin Klein.
Na promocji w outlecie była.
U chłopca na głowie.
A w szafie u Mariusza była na promocji.
Jaki masz rozmiar buta?
Kurde, ja pierdzielę. To takie ambitne, ci takie ambitne zadałem, a ty do mnie takie? Ja cię na randkę chciałem zabrać. czterdzieści cztery mam, no jedy, no.
To duże, ja mam na przykład trzydzieści osiem. Jakbyś chciał wiedzieć.
Czemu sobie nie kupić drogiego nowego auta?
Znaczy, nie, ja bym sobie chętnie kupił, bo mnie wkurza.
Ale nie mam. Co? Co?
Bo mnie wkurza, ale mam moje auto jest w gazie.
No ja nie kupię, bo bym je rozwalił zaraz, bo ja ujeżdżam jak świnie, no nie kupię. Kupię za dwie stówy, rozwalę i kupię za dwie stówy. I koniec.
Co my tu rozmawiamy o rowerach, o hulajnogach czy o samochodach?
Ujeżdżam jak dzikie świnie te samochody, no.
Nie wyobraź, jakby ktoś podsłuchał rozmowę, pomyślał, że wy kurde Hot Wheelsy kupujecie jakieś. No kupię za dwieście, ujeżdżam i znowu za dwieście kupuję, no to sterowane.
Te sterowane.
No.
No dobra.
No i koniec.
Pa.
Koniec.
To cześć.
Pa, siema, nara.
Trzymajcie się.
Kochani, dziękuję za oglądanie tego odcinka.
Karina, tam mi proszę przelew zrobić za film.
A i za, za wynajem kamery tysiąc złotych.
Dzięki, kochani, za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, łapkach w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.